Czy wiesz, że Twoje dziecko może spokojnie zdać każdy egzamin z angielskiego w publicznej szkole i przy okazji nauczyć się mówić po angielsku? Wielu rodziców martwi się, że ich dzieci uczą się angielskiego latami, ale nie potrafią nim swobodnie mówić. Oceny też nie są najlepsze. Egzamin ósmoklasisty lub matura podstawowa to dodatkowy stres. W Szkole Językowej Squteczni stworzyliśmy ścieżkę szkolną. Unikalny program, który łączy naukę z National Geographic Learning z przygotowaniem do egzaminów szkolnych. Od drugiej klasy podstawówki z kursem NGL Łatwa Szkoła Twoje dziecko poznaje świat po angielsku, ucząc się dokładnie tej gramatyki, której potrzebuje w swojej klasie. W ósmej klasie przechodzimy na kurs Egzamin ósmoklasisty. Intensywne przygotowanie z arkuszami egzaminacyjnymi. A w liceum kursy Ultra łączą przygotowanie do matury z grami językowymi i prawdziwym mówieniem. Efekt? Twoje dziecko ma spokój na angielskim w szkole. Zdaje szkolne egzaminy bez stresu. Mówi po angielsku. Poznaje świat z National Geographic. Jeśli jeszcze nie zapisałeś się na kurs NGL Łatwa Szkoła albo egzamin szkolny Ultra, zrób to teraz. Zapraszam na stronę skuteczni.pl. Skutecznie przez Q.